Kubuniu, no to jest taki trend w internecie. Ludzie nagrywają filmiki, stawiają sobie mikrofon i tam do niego szeptają, wydają różne dźwięki. Dziewczyny tak stukają pazurkami, jak mają takie długie jak ja. No, wydają różne dźwięki, no.
Poczekaj, ale y, a po co to robią?
No bo inni tego słuchają, jest im przyjemnie.
Przyjemnie.
No, A S M R to podobno taki orgazm dla mózgu.
Orgazm, że ktoś stuka pazurkami?
Mhm. No, ludzki mózg jest y, dziwny. Ale ty z czego się śmiesz? Z tego, co ja mówię, czy coś tam masz?
Boluś nasz tutaj. Zobaczcie.
Człowiek się kurwa nawet nie ma czasu ubrać porządnie.
No, od rana krąży w necie.
No to, ale z drugiej strony nieważne jak gadają, byleby gadali, nie?
A to co tutaj to? No jeszcze tego mi brakowało, chyba w filmie wystąpiłem. Magda!
Ty, chodźmy do niego, co? Zajrzyjmy do naszego celebryty.
Tak, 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 koniecznie.
Jezu, Jezu.